Cześć, witajcie w czwartym odcinku serii Przygody z Minecraft. A ze mną jak zwykle jest Maniek.
Siema.
Okej, w dzisiejszym odcinku, tak jak zapowiadaliśmy w poprzednim, wyruszymy na kopalnię, do kopalni, nie?
Gdzie idziesz?
Tak sobie biegam. Dobra. Idziemy.
Chodź za mną.
Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj sekundę. Dobra, idę. Czekaj, czekaj na mnie. Może nie aż tak daleko. Czyli to gdzieś... O tutaj może, co? A nie, to nie kopalnia.
Ja wiem, gdzie to jest. Czekaj, bo mam buga. Dobra, czekaj.
Ej, czekaj, teraz ja mam buga.
Dynie. Weź dynię.
Po co?
Zwykło.
To czekaj.
Czekaj. Czekaj, bo ja tu szukam tej dziury.
Zaczekałbyś, ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś.
No zgubiłem tą dziurę. Widzisz mnie?
Co? Czekaj.
Ja cię widzę.
Co jest z tym światem? On taki dziwny. Gdzie ty mnie widzisz?
Chodź tu.
Aha, tam. Dobra, już, już. Masz białe zbroje, to ci tak dobrze nie widać. Ja mam skórzany i mam ciemnego skina.
O kurde, nie pamiętam, gdzie to jest. Zgubiłem tu.
Chodź poszukamy. Może się znajdzie.
Zaczekaj! Ja kurczaki jeszcze biłem. O, ciemno się robi. Ej, tutaj chodź zobacz, tutaj chodź, chodź, chodź. Jest kopalnia.
Ale nie, ja chcę znaleźć moją.
Dobra, chodź tutaj się zobaczymy, co tu jest. Może się coś znajdzie.
Dobra, kit z tym.
O jest, ale w dół fajnie. No, po...
Ja tu nic nie widzę, człowieku.
Masz pochodnie? A ja nie wziąłem, nie?
No.
O, daleko.
No masz, masz!
To rzuć. No spoko, dzięki.
Moje żelazo.
Dobra. Zarobista, widzisz kopalnia?
No to co, ale tamta była lepsza.
Ta też jest fajna. Dobra.
Ale cześć, że tamta była opuszczona.
Dobra.
Szybciej tak się można znaleźć.
Tu też może znajdziemy.
Skacz.
Czekaj, czekaj. Tu poszedł w dół, czy skopiesz tam coś?
Kurde. W dół trochę.
Magazyn będzie trzeba zrobić jakiś.
Widzisz mnie tu?
Czekaj, jak wykuję.
Znowu żelazo.
Aha, tam poszedłeś. To ja idę tutaj, o. Widzisz mnie? Spójrz.
No to chodź tu.
Czekaj, ja pójdę tu zobaczę. Co to jest? Węgiel. Spoko.
O, niespodzianka, Creeper.
O.
Ła!
Wybuch?
Co za pedał?
Wybuch?
Dawaj mi tu, pomóż, zaraz zdechnę.
No już idę, idę. Czekaj, trochę wykuję se węgla.
Co to chodź za pochodniami.
No.
Dobra, nie musisz tu iść, bo nic nie ma. No teraz zombie.
Na zombie to nam słabo.
Tu jest jakaś fajna kopalnia. Tu jest dużo potworów. Dobra, chodź tu.
No idę, czekaj, żelazo wykuję. Wow, ale to jest epickie wszystko.
Ile masz żelaza?
Ja mam dopiero dwa. Kuję.
Ja mam trzynaście.
Ja mam już piętnaście.
Ja siedemnaście. A ty ile masz?
Pięć. Chodź, teraz...
Dobra, chodź, tam nic nie ma.
Teraz idziemy tam, gdzie ja mówię, chodź. Za mną chodź. No, to jest fajne. Mam buga, czy mi się wydaje?
Nie masz. Ja tu nie mam.
Tylko czekaj.
Ale...
Cześć, to znowu my. Przepraszamy za to, ale filmik nam się urwał i w ogóle. Ale jesteśmy już ogarnięci w ogóle i nagrywamy dalej. Dobra. Jak widzicie, jesteśmy nadal w kopalni, w opuszczonej. To jest kanion? Czy ja mam buga znowu jakiegoś?
Nie wiem.
Tu chodź do tyłu. Chodź tu.
Ja tu idę. O, pająk.
Ale mamy się trzymać razem.
No to chodź tu.
Ta, to chodź tu. A żelazo wykuj do...
No, tu.
No wiem, gdzie jesteś.
Ja idę dalej tam.
Dobra.
O, skrzynia. Żelazne kilo, lapis dla żuli, na, lapis dla żuli, trzy żelaza, inne pierdołki.
No. Gdzie teraz idziemy?
Chodź dalej.
Dobra, cześć.
Creeper! Ło! Jaki wjazd zrobił!
Ten szkielet?
No. Widziałeś?
No, z góry.
No. Nic nie ma.
Dobra, chodź tam.
Tam nic nie ma.
Żelazo jest.
Wow! Ja se tu kurde patrzę. Ty, tu jest jakieś fajne miejsce.
Poczekaj.
Chodź tu.
Czekaj, czekaj.
O.
Gdzie?
Pa. Redstone'a stąd widać.
Dawaj Chodzimy jakoś.
No czekaj. Tylko tu się jeszcze zobaczę, co jest. Ty, tu też coś jest! O lul! Ile dirtu!
Chodź tu. Albo dobra, ja robię...
No chodź tu do mnie, wiesz ile dirtu?
Ich tu weź. Ogarnij się. Teraz niech mi się trochę...
No tak, ale... Aż tyle.
Kurde, jak tu zejść?
Aj, tam się cackasz. Skacz od razu. Wow, ile kliperów.
No właśnie. Jak się patrzy. Lapis lazuli. Mam creepera.
Staraj się wrzucać do lawy. Kuj, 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 kuj. Ja go ubiję. Moje żelazo.
Ja lapis lazuli kuję.
E, osłaniaj! Gdzie ty?
Tu, chodź, chodź, chodź za mną. Może pierwsze diaksy znajdziemy.
Ty chodź tam, się zrobi taki mościk.
No chodź tutaj pierwszy.
Gdzie ty?
No tutaj.
Gdzie?
Tu u góry, tutaj.
Bo po co tam u góry?
No tutaj jest... O, złoto! Chodź tu! Złoto, węgiel.
Ja idę tylko niżej.
O, bo... Gdzie idziesz? Tu jest lawa i węgiel. Chodź tu!
Idę.
Idę po ciebie. No wbijaj tu.
Nie musisz.
Zrobiłem ci takie wejście, chodź.
O! He, oddawaj mój kilo. Thank you.
Po co go wyrzuciłeś?
Przez przypadek. Ściski mi się pomyliły.
Ja idę tutaj, u góry. Idź w drugą stronę, w drugą stronę idź. No zostaw moje, nie? Wypadł.
Ja idę tutaj.
Ja pierwszy byłem. Lol, co to jest?
A ja tu byłem z, z tego.
Odejdź.
E, patrz dobrze, patrz na górę. Skok hardcora.
Gdzie ty skoczyłeś? A tam.
O, ale ładny kanion. Ej, odejdź! Ja idę tam.
Czekaj. Chodź pozatykamy te wody.
No zaraz. Ja idę tu. No fajnie.
Ła!
Tepnij.